No hej wszystkim, ja jestem Nesqky, a to jest, moi drodzy, moja ukochana gierka na świecie, czyli Skyrim, a dokładnie Anniversary Edition, moi drodzy, jest to zmodowany Skyrim, mam tutaj swoją paczkę modów, ponad 100 modów, które wpływają na różne rzeczy, takie jak na przykład ceny u handlarzy, że im większe miasto, tym na przykład handlarz ma droższe rzeczy, ale ma więcej golda i itemów przy sobie, 6 razy mniej lutu do zdobywania, o połowę zdobywanego expa mniej, znacznie cięższa walka, to znaczy można doznać kontuzji podczas walki, prawda, i tak dalej, i tak dalej, że życie nam się samo nie generuje i tak to właśnie wygląda. Moi drodzy, jestem w domku Anise, czyli jestem w swoim domku, ponieważ to jest już domek mój. Anise nie ma, zniknęła z tego świata, a ja tutaj mam oczywiście swój, moi drodzy, domek. I co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tylko tyle, że możemy grać. Jesteśmy nadzy. Zobaczcie, mamy pierwszy level postaci, więc to jest sam początek, ponieważ stwierdziłem, że chcę sobie taką serię dla samego siebie stworzyć, ale nie na YouTubie, od razu mówię, to nie jest na YouTube'a seria, tylko tak prywatnie po prostu będę sobie grał w tego Skyrimka, a przy okazji coś tam od czasu do czasu postanowiłem, że dla was nagram i przy okazji chciałem wam nagrać właśnie taki odcineczek, taki filmik z początku mojej przygody, a później już sobie będę prywatnie grał. Jak będziecie chcieli jakieś dodatkowe filmy jeszcze z tej mojej postaci, to ja z chęcią dla was będę nagrywał. Jak pokażecie to lajkami, komentarzami, wyświetleniami, to jak najbardziej. Moi drodzy, jestem nagi i wesoły. Zobaczcie, tak to wygląda. Nie mamy przy sobie absolutnie nic. Mamy tylko 10 miksturek, 10 jabłek i żelazny sztylet. Gramy na trybie przetrwania, więc możemy levelować tylko śpiąc na przykład, prawda? No i zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Nawet, nie wiem, czy zauważycie, ale nawet zmieniłem niebo. I te gwiazdy wyglądają cudownie, nie? To jest piękne, moi drodzy, więc możemy lecieć, a w tym filmie chciałem wam pokazać, jak to będzie wyglądało, ponieważ idziemy sobie do kopalni. Do kopalni pierwszej tutaj lokacji, którą często odkrywam sobie grając Skyrima, bo moi drodzy, ja mam w Skyrimie kilka tysięcy godzin i ogólnie już w swoim życiu i ja robię coś takiego, że sobie zmodowałem tego Skyrima, żeby mieć coś nowego, prawda? No bo logicznym jest, że jak gracie w jakąś gierkę 1000 godzin czy kilkaset godzin, no to chcąc nie chcąc już ją znacie na pamięć, nie oszukujmy się, nie? Więc chcecie, żeby coś was nowego, wiecie, spotkało, zaskoczyło w gierce i tak dalej, więc żeby takie coś się wydarzyło, no to trzeba sobie to zrobić, nie? Stworzyć. A do tego służą właśnie mody, więc zrobiłem coś takiego, że w różnych jaskiniach i innych takich miejscach mamy losowych, moi drodzy, przeciwników. I nie wiem, ile tutaj będzie bandytów. Zazwyczaj jest tylko jeden, ale tutaj widzę czterech. Okej, wiecie co? Wezmę płomienie, ponieważ nie mam nic oprócz sztyletu, jestem nagi. Dodatkowo...
Dodatkowo nie mam nawet zbroi przy sobie, a ten gościu mnie wyjaśnił totalnie. Dobra. Wilki ich atakują, to bardzo dobrze. Pytanie, czy ja mogę teraz go... Dobra. Wiecie co, ja sobie wypiję już miksturę chyba, albo jeszcze nie. Teraz, teraz. Chłop jak leci w ogóle. Ja piję miksturkę, bo miksturka nas leczy w czasie. To też zmieniłem na swoich modach. Pytanie, czy oni będą nas tutaj gonić. Ten bydlak będzie nas gonił. On jest strasznie silny, zobaczcie. Jakiś poszukiwany bandyta Dulgro Crash. Jakiś poszukiwany tutaj jest. Dobra, udało się, moi drodzy. Teraz szybko ubieramy to, co on przy sobie ma. W końcu udało się go pokonać. Pierścień średnio poszukiwanego. Nice. Stalowy sztylet tutaj ma się obrażeń 7. Natomiast świecąca perła jest całkiem ok. Ale on niestety ma ciężki pancerz, co mi nie sprzyja aż tak bardzo. Ale ubierzemy go, moi drodzy, ubierzemy go. Ubieramy to, ubieramy szybciutko. Nesqky, ubieraj się. Zbroja, buty, to... Miksturka nie, ponieważ mamy dużo życia. A właśnie, a propos moich modów. Zainstalowałem jeszcze moda, który powoduje, że mamy tylko 100 udźwigu. Domyślnie w Skyrimie jest 300. Ja tutaj ustawiłem, że jest 100, żeby było, wiecie, znacznie trudniej, ciężej, jeżeli chodzi o zbieranie itemów po prostu, nie? Dobra. Ała! Ile życia mi zabrałeś? On mnie zabił? Nie, myślałem, że ginę. <laughs> Myślałem, że ginę, a to on zginął. Co to jest? To był jakiś przywołany... Oni przywołali wilka, moi drodzy. Wow, jestem w szoku. Jestem w ciężkim szoku. Stalowa norska włócznia. To też jest nowa broń właśnie z modyfikacji. I to jest właśnie to, o czym mówiłem do was, nie? Że ja sobie instaluję mody. To były wampiry, moi drodzy. Patrzcie. To były wampiry. Wampirza zbroja, buty, pył, wytrych, złoto, świecąca perła. Okej. Coś tu jeszcze mamy? Rękawice, wytrych, świecąca perła, żelazny miecz to nie. To były, moi drodzy, wampirki. Okej. Mamy tutaj stalowy sztylet, który jest o jeden obrażeń lepszy niż nasz. No i ładniejszy, dłuższy, dłuższy troszeczkę, nie? Znacznie dłuższy. Dodatkowo możemy sobie ubrać ten ekwipunek wampirzy, moim zdaniem. Tej tarczy z tym nie chcę.
Te rękawiczki dają, że tworzone mikstury są o 12% potężniejsze. To sobie wywalę na razie, nie? Jak wyglądamy? Wyglądamy tanio. Wyglądamy bardzo tanio, ale moi drodzy, można lecieć. Można lecieć do tej jaskini, do tej kopalni. Wydaje mi się, że wszystkich tutaj pilnujących wejścia do tej kopalni zabiliśmy, aczkolwiek było to wyzwanie, przyznajcie, nie? I zobaczcie, normalnie w Skyrimie tutaj jest jeden bandzior, który tylko pilnuje z jakimś toporem, na was wyleci i wy go tam położycie, nie wiem, na parę strzałów i koniec i sobie wchodzicie do kopalni. A tutaj zobaczcie, co nas spotkało. Jakiś poszukiwany bandyta, jakiś wampir, który przywołał wilka, wysysał dodatkowo życie jakimś czarem, moje życie, nie? Więc moi drodzy, to jest właśnie ta trudność, o której mówiłem, nie? Tutaj mamy beczkę, 4 ziemiory wezmę, ponieważ nasza postać może niedługo zacząć być głodna, ponieważ gram na tym trybie przetrwania. Tak więc tak to wygląda i zobaczcie, jak powoli exp leci, zobaczcie, nie? Mamy pierwszy level i broń jednoręczna. Zobaczcie, tylko tyle napełniliśmy, a zabiliśmy ile? 5 bandytów plus paru wilków chyba, nie? Coś takiego. Normalnie w klasycznym Skyrimie już byśmy mieli praktycznie level. Wydaje mi się, że już byśmy mieli level wbity, więc to jest właśnie ta różnica, to są te detale, nie? To są właśnie te modyfikacje, które sobie wgrałem, no bo ja już oczekuję jednak jakiegoś większego wyzwania. Dobra, mamy całe życie, więc jest ok. Napełniłem sobie miksturkami.
Przyplątać? W końcu wejście nie jest ukryte.
Oho.
Znowu to? Mówiłem przecież, że mamy tam kogoś na straży. Poza tym nie zapominaj o kamiennej pułapce, którą tam zostawiliśmy.
Zrobimy im niespodziankę.
Więc przestań.
Płoń, sukwo. Dobra. Też ginie. A, sztylecik prosto w miednicę albo w pachwinę. Mamy pochodnie? Chyba nie mamy pochodni, co? Nie mamy pochodni, ale pochodnie możemy mieć tutaj, moi drodzy. Weźmiemy ją sobie i pochodnie możemy mieć w tym momencie tutaj. O, proszę bardzo. Teraz wybierzemy sztylet, to będziemy mieli pochodnię, którą będziemy się bronić. Będziemy z pochodnią sobie chodzić, nie? Żeby sobie tutaj świecić, żeby cokolwiek widzieć, ponieważ w jaskiniach też zrobiłem, że jest dosyć ciemno. Futrzana zbroja. Weźmiemy ją, później sobie sprawdzimy, czy jest lepsza od wampirzej, czy nie jest lepsza od wampirzej. Tutaj kolejne truchło, moi drodzy. Piwo. Okej, piwo jest całkiem spoko. Rzemieniowe karwasze sobie wezmę. No i co my tutaj mamy? Posłanie, grzybki, halucynki, muchomorki, to możemy sobie wziąć.
Gotowali żarełko, ale już tego nie zjedzą. Moi drodzy, idziemy dalej, ponieważ musimy zabić jeszcze ich więcej przyjaciół, nie? No bo to nie są wszyscy, moi drodzy. Uuu, la la la, tutaj coś mamy. Muchomor czerwony, mieszek. Mamy jakieś kości, truchło i porwany dziennik, moi drodzy. Co to jest? Nie wiem, który to już dzień pracuję tu na dole, choć to nie czas jest w tym wszystkim najgorszy, a te tunele. Już z 1000 razy mówiłem im, żeby wzmocnili najsłabsze odcinki dodatkowymi podporami. Potrzeba nam więcej tych belek z czym? Z obcięciami z brązu. Nie żartuję, jeśli jeszcze raz usłyszę, jak nad głową porusza mi się ziemia, tak się zestresuję, że chyba już całkiem przestanę pić. No a czym jest Nord bez miodu, moi drodzy, nie? No, tak więc no tutaj miód to jest taki alkohol, co nie? Jakby ktoś nie wiedział. Więc tak to wygląda. Możemy sobie tutaj wejść. Zobaczmy, co tutaj ciekawego mamy. Kufel, kufel, to tego nie chcemy. Mamy beczkę, a w beczce mamy 5 kapust. Ok. Tutaj mamy miód, to sobie weźmiemy wino z Al, to możemy sobie wziąć. No i co? Możemy sobie użyć dźwigni, most opadnie i najprawdopodobniej może ktoś przyjść.
Myślałem, że na zewnątrz mamy strażnika.
Niestety oni nas zauważą, bo mamy pochodnie.
Co to było?
Siema!
Chyba coś słyszę.
Kolego. Ała, to bolało. Ała! Dobra. Pochodnią! Giń! Dobra. Giń! Oh yeah! Teraz ty, chodź tu, chodź tu, chodź do mnie, gościu. No chodź, na stylówę, chodź. Bang! Nie macie! A sztylecik jest fajny, bardzo lubię sztylecik w Skyrimie, bo on jest taki szybki, wiecie, cioch, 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 cioch i po strachu! I po strachu byli i się zmyli, moi drodzy, więc ja sobie będę sztylecikiem grał. Granat warty 100 golda, to jest bardzo cenne dla mnie tutaj na tym save'ie, co gram, ponieważ tak jak mówiłem, mam 6 razy mniej lutu, czyli na przykład, wiecie, 6 razy mniej na przykład golda, jak spotykam, powiedzmy, jak jest gold w jakiejś skrzyni, to będzie sześciokrotnie mniej tego golda, nie? W danej skrzyni. Więc weźmiemy sobie miksturkę, wypijemy jeszcze jedną, żeby napełnić sobie życie. Save'ik. I lecimy dalej, nie? Siema! Jeb! Bang, bang! Na dwa hity, moi drodzy, widzieliście to? Chłop zszedł na dwa hity, on nawet chyba nie zdążył broni wyciągnąć, czy zdążył? Nie jestem tego pewny, szczerze mówiąc, ale wydaje mi się, że nie zdążył. Mamy kluczyk do tych drzwi, więc możemy sobie od razu otworzyć. No i kurczę bele, mamy skarby! Mamy skarby, moi drodzy, mamy wielką skrzynię skarbu, mamy beczkę, w której mamy 3 lawendy, oczywiście, że bierzemy.
Worki sprawdzamy, ponieważ worki oczywiście tutaj mają mąkę. Mąki to nie chcemy. Widzieliście, jaka animacja? Patrzcie, to jest animacja też, którą zainstalowałem, jeżeli chodzi o modyfikację, bo normalnie w Skyrimie czegoś takiego nie ma. Krwawiąca korona, grzybki sobie weźmiemy, halucynki, worek, a w worku mamy 4 razy sól. No jako składnik może się sól przydać. Sól to jest podstawowy składnik do chociażby zupy, więc moi drodzy, można sobie taką sól ze sobą wziąć. Sól zawsze się może przydać, nie? Kolejny worek, a w worku mamy marchew. Tutaj mamy złoto, mamy mieszek, mamy księgę czarów, mamy żelazny sztylet, którego nie chcemy, bo już taki mamy. I moi drodzy, najważniejszy item, czyli wielki kufer skarbu, a w nim 25 sztuk złota, norski miód oraz piwo. Jedno wielkie, absolutne nic. Moi drodzy, ale tak to właśnie wygląda z tymi modyfikacjami. Tutaj jeszcze sobie mógłbym otworzyć, ale tutaj widzę, że nic nie ma. No właśnie, tutaj nic nie ma, więc możemy iść, ale zobaczcie, jaki mamy zakrwawiony sztylet, nie? Mocno zakrwawiony sztylet. Pytanie, czy uda mi się tutaj po cichu, bo tu słyszę jakiegoś gościa. Ktoś tu gdzieś jest. Tutaj. Pytanie, czy uda mi się po cichu zeskoczyć? Udało się? Nie udało się! Zauważył nas! Usłyszał nas, jak zeskoczyliśmy. Niestety. Pęk! Śmierć, kolego! Ja myślałem, że on zginął, on się przewrócił. Okej, dobra. Pieczony zębacz, norski miód, rzadka skomna, więc to jest spoko. Mamy jeszcze wytrych, dwa żelazne miecze, bo to był, z tego co widziałem, ten kowal. Ale no, jeżeli chodzi o kowala, czekajcie, mamy zbroję i karwasze, więc możemy sobie wziąć buty. Tutaj mamy jeszcze jednego gościa na moście, widziałem, więc idziemy na niego. Idziemy, idziemy zabić wszystkich w tej kopalni, moi drodzy. Dwóch. Ten z łukiem będzie dla nas troszeczkę problematyczny. No właśnie. Trzeba go jak najszybciej zabić, bo łuk... <gasps> Co to jest? Dostałem hita w momencie przeszukiwania gościa. Widzieliście to? To jest całkiem zabawne. Hełm. Mag! Chodź tu, chodź tu, gościu, chodź. Ała! Giń! Ała!
Zginąłbym. Gdzie jest mój miecz? Mój sztylet. Muszę ubrać inny. On mi rozbroił sztylet. Patrzcie, mój sztylet gdzieś poleciał na dół. Widzieliście to? Straciłem sztylet, moi drodzy. Rozbroił mnie i mój sztylet gdzieś na dół poleciał. Księga Bandytów, tom drugi z trzech. Musielibyśmy najpierw przeczytać pierwszy, żeby ten trzeci przeczytać, ale tu widzę, że jeszcze jest jeden gościu. Co on robi?
Proszę, nie zabijaj mnie.
Nie zabijaj mnie?
Nie!
No dobra, spoko. Spoko, nie będę cię zabijał, gościu. Gdzie on jest? Czekajcie, cofnijmy, bo wyszedłem z tej jaskini, z tej kopalni, a gdzie on jest? Nie chcę cię zabijać, kolego. Dobra, uciekł sobie. <laughs> Darujemy mu życie, nie? No chyba nie trzeba zabijać wszystkich. Gościu prosił nas o to, żeby darować mu życie, więc kim ja że jestem, żeby tej prośby nie spełnić, moi drodzy, nie? Spoczko, no żyj sobie, kolego, jak chcesz, nie? Jako tchórz. Dobra, duży worek, co my tutaj mamy? Worek mąki. A dobra, niech będzie, weźmiemy sobie pomidory. Pomidory są jak najbardziej spoko. Tutaj mamy chleb, ziemniak, wino, pieczone ziemniaki i opiekane pory, więc to się jak najbardziej przyda. Tutaj królika bierzemy sobie nawet dwa. Tutaj widzę, że już nic więcej nie ma. Uuu, tutaj mieli jakąś wnękę, jakąś taki strych, takie coś, wiecie, gdzie trzymają jakieś różne rzeczy typu granaty i ametysty, moi drodzy, ze złotem i mieszkiem. Okej. W kracie kufel to nie. Tutaj skrzynia, lecz ona jest pusta, moi drodzy. W beczce mamy co? Jabłka, okej. A w worku pewnie mąka, co? Pomidory, nice. Okej. Całkiem przyjemnie. Tutaj mamy jeszcze jakąś wnękę, jakieś wąskie przejście, które prowadzi gdzie? Prowadzi nas do skrzyni, moi drodzy, i do mieszka. Do skrzyni, którą musimy otworzyć wytrychem. Otwarliśmy, a w skrzyni mamy piwo, skomę, 5 wytrychów i 13 sztuk złota. Naprawdę nie wiem, czy nie zdobyliśmy w tej skrzyni więcej niż tej dużej takiej skrzyni bogactwa, tego skrzyni skarbu, nie? To chyba w tej skrzyni zdobyliśmy więcej ciekawszych itemów, szczerze powiedziawszy. Można zeskoczyć tutaj na dół, bo tutaj mamy jeszcze jakieś pewne itemy, nie? Tutaj mamy skrzynię, która wymaga klucza, więc nie otworzymy. Wykuwanie lekkiej zbroi mamy, więc kowalstwo nam wzrasta, ale tego raczej czytać nie chcemy. Ruda żelaza, ale tego chyba nie chcemy, bo to tylko dużo waży, a mało kosztuje. Czy coś tu jeszcze chcemy? Chyba nie, moi drodzy. Chyba to wszystko. Ale sztabkę żelaza mogę wziąć. Sztabkę żelaza mogę wziąć. Czy mogę coś wykuć? To jest pytanie za 200 punktów. Tylko jakieś łączniki, zawiasy i gwoździe. Mech!
To ja nie chcę. Weźmiemy sobie tak, pochodnie sobie ubierzemy. To jest tutaj, torch, pochodnia. I moi drodzy, teraz tak. Po pierwsze, chcemy sobie sprawdzić tutaj, co mamy, ponieważ mamy zbroję wampirzą, która daje 28 zbroi. Mamy tą, która daje 25, więc ona jest gorsza, więc ją wyrzućmy. Mamy buty, wampirze 8, te dają 6, więc jest gorsze. Mamy karwasze, mamy hełm, więc to sobie ubieramy i w tym momencie wyglądamy jak koks. Patrzcie, jak wyglądamy. Jak oceniacie w skali od 1 do 10, jak teraz oceniacie naszą postać? W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, zobaczcie, z tyłu mam mieszek widoczny, z przodu mam widoczną miksturkę przy pasie, nie wiem, czy zauważyliście. To też jest modzik, który sobie zainstalowałem właśnie do Skyrima, żeby widzieć to, co mamy wyekwipowane, moi drodzy, nie? Teoretycznie jakbym ubrał łuk, to powinniśmy mieć łuk na plecach. Czy mamy łuk na plecach? Mamy. Więc to bardzo fajnie wygląda, bo w tym momencie ja mogę zrobić tak, że mogę dodać do ulubionych to z tym i na przykład 1, 2. Okej, no i mamy tutaj elegancko, mamy sztylecik. Moi drodzy, chyba możemy kończyć powoli, nie? Ja sobie mogę jeszcze usiąść na chwileczkę. Ho, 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 zrelaksować się, moi drodzy, przy tym pięknym wodospadzie w środku w kopalni. Wygląda to po prostu cudownie, wspaniale, pięknie, ale pora wstawać, nie udawać i pora ruszyć dalej, moi drodzy, w przygodę. Oczywiście weźmiemy sobie pochodnie do rączki, więc tak to wygląda. I moi drodzy, możemy wyjść sobie z tej kopalni, tędyk, tak więc wyjdźmy w ten. Jeżeli chodzi o naszą pochodnię, to też możemy sobie schować, bo już nie potrzebujemy, dodam sobie ją do ulubionych zresztą. No i moi drodzy, skończyliśmy kopalnię Żarzący Okruch, moi drodzy. Tak trochę dziki film z mojej strony nagrany na mój kanał, ale stwierdziłem, że chcę dla was takie coś nagrać, bo postanowiłem sobie grać właśnie na modach, które utrudniają mi rozgrywkę i tak dalej. Podsumowanie tego wszystkiego, zdobyliśmy bardzo dużo itemów, zdobyliśmy 82 golda, zdobyliśmy stalowy sztylet, żelazny sztylet, zdobyliśmy łuk, zdobyliśmy fajny podstawowy ekwipunek, który nas będzie chronił, zdobyliśmy dwa granaty, prawda, jakieś jabłka, ametyścik, lawendę, różne księgi, żarcie, prawda, rubin zdobyliśmy, moi drodzy, jakieś wampirze pyły, wilcze skóry, dużo wina, miodu i tak dalej, więc jesteśmy naprawdę dosyć mocno wyekwipowani. Więc moi drodzy, ja będę już ten film dla was tutaj kończył. Po skończeniu filmu sobie go wrzucę na YouTube'a i sobie już będę leciał sprzedać do jakiegoś handlarza, pierwszego, lepszego handlarza będę szedł sprzedać te itemy. I moi drodzy, jakbyście chcieli na moim kanale jeszcze kiedyś film z tej postaci, to piszcie w komentarzach, to może jeszcze, może nie w tym tygodniu, ale może w przyszłym tygodniu coś dla was tutaj wrzucę z tego Skyrima. Ja mógłbym Skyrima nagrywać do końca życia, ponieważ dla mnie to jest najlepsza gra na świecie i ona mnie nigdy nie przestanie nudzić. Tak mam ze Skyrimem, niestety, więc tak to jest. Więc moi drodzy, jakbyście chcieli, to dajcie znać. Ja sobie tak postanowiłem, że sobie będę nagrywał właśnie takie luźne filmy z różnych gier i stwierdziłem, że sobie nagram ze Skyrima w tym momencie, ponieważ no ubóstwiam tę gierkę, więc i tak, i tak ze Skyrima coś nie coś będę dla was wrzucał, ale nie myślę, że będzie to seria, ponieważ nie jest to seria i nie będzie to seria, ponieważ na moim kanale nie będzie serii od A do Z, gdzie tam w kilkudziesięciu odcinkach przechodzimy gry, ponieważ mało kto już to chce takie rzeczy oglądać na mniejszych kanałach, więc tak to wygląda. Ale luźne filmy jak jakieś, nie wiem, filmy jak na przykład ten, gdzie czyścimy sobie jakąś lokację, albo robimy sobie jakiegoś questa, prawda, i tak dalej, to myślę, że mógłbym dla was wyrzucić. Więc dajcie znać, czy graliście w komentarzach, czy graliście kiedykolwiek w Skyrima, czy lubicie Skyrima i napiszcie w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona gra. Taka top 1, taka jedna gra, jedna jedyna gierka na świecie, którą możecie grać do końca życia, którą wzięlibyście ze sobą na bezludną wyspę, po prostu. Macie, nie wiem, apokalipsę zombie, trzecia wojna światowa, cokolwiek. I możecie uciec na bezludną wyspę, gdzie jest spokój, cisza, wziąć ze sobą komputer najwyższej jakości i wziąć jedną, jedyną grę, w którą możecie grać do końca życia. Jaka gierka, moi drodzy, by to była? No u mnie to bez wątpienia Skyrim i nawet nie muszę się nad tym zastanawiać. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do usłyszenia i miłego weekendziku, moi drodzy. Hejos.